Witam wszystkich, jestem Mutu. Dzisiaj przetestujemy sobie cheeseburgery drobiowe. Dwie sztuki z Biedronki. One 4,30 teraz kosztują na promocji. No sorry, że tak cicho mówię, ale jestem w pracy i nie mogę za bardzo rozmawiać. Tutaj mamy mięso wymielone 50%, częściowo rozdrobione 64% i 23% kurczaka. To troszeczkę mało. Je się bardzo szybko robi w mikrofali na jedną minutę. I gratis jest ketchup, dwa ketchupy. I zobaczymy, czy to dobre będzie. Cheeseburgery już gotowe. Tak wyglądają. W środku same mięso i ser. Plus ketchupu sobie dodałem. Takie ciepłe, fajna bułka. No i dobra, spróbujemy. Tak po cichu. Powiem wam, zarąbiste. Mięciutkie mięsko, mięciutka bułka. Poezja. Jeszcze tą nową mirindę spróbuję. Przetestuję dla was tą nową mirindę. Ta nowa mirinda też bardzo dobra. Nie wiem, jaki to smak, zaraz zobaczę. Tu jest smak brzoskwiniowy. O, to też fajna nowość. Jeszcze spróbuję tego. Szkoda, że tu nie ma żadnych dodatków, ale bardzo dobre. Szkoda, że tu nie ma żadnych dodatków, tylko ser i mięsko, ale to bardzo dobre, opłaca się. Wiadomo, te swojskie, co kiedyś robiłem, są lepsze, ale te też bardzo dobre. Gdybym miał ocenić, to śmiało 8 na 10. Opłaca się za tą cenę. Za 4,30. I to byłoby na tyle. Do następnego razu. Trzymajcie się, hej.